Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Mistrzu, a to kolejny odcinek z mojej serii Let's Play Diablo dwa Dark Moon. Poprzednio przechodziliśmy Zaginione Miasto, a także starożytny tunel. Pokonaliśmy pewnego bossa i zdobyliśmy serce Kalima, które jest tutaj. Kiepski klejnot w oprawie, jakieś tam inne przedmioty też nas zdobywaliśmy. A teraz ruszamy wiadomo gdzie. Tu też mogą być przeciwnicy. Nawet nie na podstawce, ale na rozszerzeniu bez modów mi się zdarzali. Tu natomiast ich nie ma i to byli bossowie. Ruszamy.
Oh no, snakes. I hate snakes.
A spore to jest. Na razie tędy. Standardowi przeciwnicy, ale podlegli truciźnie. Bardzo. Ci najtwardsi od ataków fizycznych. To opłaca się rozbijać urny. No to ruszamy. Zdobyłem też poziom w następnym odcinku, w poprzednim jak widać. Ale niech będzie, że w następnym też zdobędę. Może akurat się jakoś ułoży. Sporo bossów musiało się zdarzyć. Po co ja biorę miksturę? Niech będzie antidotum. Roślina ma się kiepsko. Nie za bardzo się trzymała wcześniej. Ciekawe jaki boss na poziomie drugim, jak ta lokacja będzie wyglądać. Gdyż pozytywnie zaskoczyły mnie katakumby. W wielu modach zmieniane. Były większe niż zazwyczaj. To oczywiście bardzo dobrze. Nie nadąża ich wskrzeszać, jak ja pokonuję.
Pięknie poszło, teraz się tym zajmę. Najemnik mi jeszcze pomaga ładnie. No to wygrana. Teraz w dół. Tu ktoś musi być. Są. Aczkolwiek pokój. Już na szczęście lepsze przedmioty się zdarzają. Głównie klejnoty. Co mi da to da ta umiejętność, nie wiem. Coś tam pewnie jest. Natomiast nie potrzebuję z tego skorzystać. To bym sprawdził z perspektywy umiejętności. Oczywiście wiadomo, znowu zioła. Muszą być do wykorzystania, czy właśnie jako odtrutka na wszystko. Czempioni. Ciekawe, czy sarkofag też będzie czempionem. Nie jest. No to ruszamy do kolejnych. Ciekawe, czy straciłem dużo doświadczenia, jak zginąłem, gdyż była taka sytuacja w poprzednim odcinku. Niezbyt dobrze sobie radziłem. Teraz na górę, gdyż później zapomnę. A później gdzieś. Liczę, że drugi poziom również będzie jakiś wyjątkowy. Hmm, to już mieliśmy. A właśnie, ale może coś tu będzie jeszcze ciekawego, jakaś umiejętność, bo to dla paladyna, zabójcy. Ja natomiast swoją druidyczną tarczę również mam. Jest ona taka. Od razu sprawdzimy, o coś tam jest. Tu trzy do Dźwięku ciekawy miecz. To raczej wliczone to dwadzieścia trzy punkty. Normalnie by taki nie był. Nawet poziomu nie wymagał. Raczej niemożliwe. O, też mamy taką legendę słabą. Tasak jakiś taki. Miecz kryształowy tamten kraftowany, ale nie przeze mnie. Broń się psuje. To źle. O, szybko idzie, jak pomagają. Są czempioni. Miałem nadzieję, że boss. Sporo mikstur. Można nawybierać. Kiepsko z doświadczeniem, nie zyskuję go za dużo. Nie mam miejsca. No nie, trzeba jakiś mały porządeczek zrobić. Pod koniec odcinka przykładowo. Teraz najmikowi się przyda ta mikstura. Miałem wrażenie, że jakiś boss tu jest, ale nie. Padło coś wyjątkowego. I to nie mówię o tym. A amulet, może i tak. Czytam, że mam szukać przedmiotu. Jakby był jeszcze biały, to ciężko, a jak szary, łatwiej. Przebiłem się. Nic mi nie zrobią. Jestem jak, jakby spowolniony. Straciłem antidotum dla najemnika. Na jego rzecz. O, tu jeszcze się ulokowali. W takiej ciupce. Tu same urny.
I can't carry
Nawet talizman klucz. Czemu ja mam mikstury właśnie, a to nie wyrabia? Jeszcze w ten sposób. No, piękna odporność. Pierś z pierścieniem może gorzej. No i teraz yy, w drugą stronę. Czerwona broń. Trzeba wrócić się do miasta. No to może posprzedajemy jeszcze to, co jest w ekwipunku.
Good morning.
A, nie ma co identyfikować, no przecież. Możemy trzymać, żeby przerobić na amulet, który no, nie jest najlepszy. Już tu szczęścia nie mam do wszystkich tego typu. Prawie bym włożył. Byłoby kiepsko. A to może być i tak wszędzie. Jeszcze ta mikstura. Natomiast czegoś nie zrobiłem. Mianowicie nie zdeponowałem złota i tych tu nie włożyłem. Teraz niezaprzeczalnie jest więcej miejsca. Raczej żywiołem tamtego bossa, co nas czeka. Normalnie są błyskawice. Ale zobaczymy, jak teraz będzie. Tu oczywiście jest jeszcze inne boczne przejście. Szkoda, że tu jeszcze dróżki nie ma, przydałaby się. Teraz antidotum jest dla mnie. Mam lepszą odporność, mniej będzie ta trucizna nyła. Niedługo lepsze takie miksturki, bardziej opłacalne jeszcze.
O, i teraz odbijamy do góry, później w prawo. Właściwie to będzie w lewo, ale teraz tak jest. O nie. Nie mogę walczyć. Straciłem kontrolę, już przywrócona. Nadal to samo, tylko wygląda jak hełm, ale ja to muszę brać, bo może być cenne. Taki ma trzy miejsca na klejnot, też ciekawy. Zostawmy. No tych przeciwników warto pokonać. No, przywrócizna pokonała. To nie ja. Bezpośrednio. Bardzo szybko teraz poszło. No to teraz dalej. Pewnie może być ciężko, ale nie przygotowuję się na to. Idę z rozpędu. O, coś ciekawego wypadło. Jakiś kamyczek. Szafir niestety słaby. Wracamy do pozycji niedźwiedziołaka. No to by można przegapić. Ale nic dobrego. To było szare, chyba figurowało jako białe. A może to tylko taki napis? Ruszamy. Na wszelki wypadek tutaj będzie portal. Oby to było jak największe. No i to jest po prostu właściwa lokacja. Super. Jestem pozytywnie zaskoczony. Oczywiście mogłoby to być większe, ale może. Może być.
Oni walczą, ja tu sobie pochodzę. Boss jeszcze był jakiś. A może to ten, a tam będzie inny, a tu kolejny boss. To niech walczą. Pan, a mogłem później użyć, ale raczej nie będzie problemu. A co to? Gdzieś przejście prowadzi. Ktoś mi pokazuje, że... Nie no, to już wziąłem, że można tu gdzieś przejść, ale nic o tym nie wiem. Ciekawy przypadek. Wziąłem kapliczkę i nadal mi się wyświetla. O, to jest zęboskóry. To znaczy był. Potencjał jest, ale po powinno się tą lokację jeszcze powiększyć. Za mała jest. Zbieramy. Co trzeba, wszystko jest. Zaraz, gdzie ja jestem, bo jakoś tak kiepsko widać. Jestem tutaj, więc jedyna, jedyna droga tędy prowadzi. A, iglice. Dobrze, było w pierwszej kolejności je usunąć. Na ataki fizyczne są bardzo wrażliwe. Na żywioły nie. Zioła, nadal myślałem, że coś dobrego. Jestem nieźle atakowany. A, bo moja drużyna już w rozsypce. Ciekawe, czy to jakiś boss. Kruków być nie musi. Obejdzie się bez nich. Tutaj możemy iść w dwie strony, ale tam to jeszcze się pójdzie. Mówię w inną stronę. Trochę się nawet większy niż katakumby wydaje, ale to złudne. Raczej.
No więcej mikstur trzeba. Chowam się. Zostałem obity. Teraz wracam, jak już jest po sprawie. A nie, teraz pójdziemy w tą stronę. O, i tak poziom można zdobywać. Odcinek sobie tam dłuższy zrobimy z pięć minut, żeby nie kończyć w trakcie. A jak nam dłużej zejdzie z tym bossem ewentualnie, no to się podzieli. Też wątpię, żeby piętnaście minut to mógł być. Musiałby być niesamowity, żeby z tyle z nim, tyle z nim walczyć. No nie ma miejsca faktycznie. Nie można tak łatwo wyrzucić. Jak pamiętam.
Impossible.
Mm, tu sporo jest. No niech będzie w ekwipunku. Powinni sobie poradzić z tą gliczką. Nawet bardzo ładnie. Później będziemy niszczyć urny. Na razie walka. Wskrzeszaczy trzeba zlikwidować w pierwszym, w pierwszej kolejności. W pierwszym rozrachunku. Ja bym chciał, żeby ten poziom jeszcze większy. Battle for Elements możliwe, że jest taki. Już widzę spore zainteresowania tym modem, tak samo w Chaos Empire.
Thanks.
Po miksturce. Wiadomo z jakiego powodu. A, to zwykły miecz, pewnie nic ciekawego. Aha, tu jest automatyczne przejście. Nie, to najpierw dołem. Z dwóch stron, co prawda. Jakby można nawet zamykać drzwi.
Ognista pułapka, nie wiadomo czy to boss, a może jest ich kilka. Raczej jedna. A, nic ciekawego. Rękawiczki, które mogą być ciekawe, ale nie muszą. Jednak są sporo obrony. Jak na takie. No wreszcie zniszczona. Teraz sobie na dół pójdziemy. Tu się sporo dzieje, mam mało mikstur. Więc jakoś tak walczymy bezpiecznie. Raczej się nie przebiją przez niego, chociaż atakują również. O, tak łatwiej. Miksturę mam. Trochę się ich nazbierało. No jak, przecież się zmieniłem już. O. Coś się zablokowało. Niestety. Teraz bez mikstur trzeba zdobyć na polu walki.
I can't carry.